Kurczę, a co to jest w ogóle? Zobaczcie. Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, i czujemy cały czas taki posmak. Po prostu, nie wiem, palonej, coś kwaśnego. No jakiś kwas, kurczę. Preparat do rozkładania rdzy. Pyp. Kurczę, jakaś niemieckiej firmy. Tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, <laughs> nie mam zielonego pojęcia, kiedy to zamawiałem i na co. Słuchajcie, jak zamawiacie, to wszystko tutaj na tych zdjęciach z takich słynnych po prostu aukcji ktoś sprzedaje, jest takie wielkie, a to w takich małych buteleczkach przychodzi, więc patrzcie naprawdę, ile to tak naprawdę ma mililitrów. No siema ludzie, ludziska, dzisiaj robimy projekt. Czyścimy te kratki przeciwburzowe, te burzówki tak zwane. Wyszlifowałem to i teraz użyjemy takiego rekowera od rdzy. On jest, on jest na zaprawki do auta. Zaraz wam pokażę, firmy takiej niemieckiej na pędzelek. Nie będzie nam potrzebny do naszego auta. Nie będzie nam potrzebny do naszego auta, czyli coś takiego. Pędzelek i ma to neutralizować to rdzę. Zaraz postaramy się znaleźć jakiś pędzelek i spróbujemy. Pędzelki mam tutaj i spróbujemy to pomalować. No jakąś miseczkę najlepiej wyleję, żeby... O! Nie chcę tego zbytnio pobrudzić, bo może wtedy już nie działać i zajść jakaś reakcja w środku, jak pobrudzę. A tak to wyleję na taką skówkę i ma podobno to się zrobić czarne. A czy się zrobi? To zaraz zobaczymy. Ma neutralizować to rdzę. Powiem wam szczerze, pozostawimy to na jakieś trzydzieści minut. Wyczyścimy te kratki i zobaczymy reakcję tego. To jest odlew, czyli to jest żeliwo. Być może, że to nie będzie na tym żeliwie działać, ale zobaczymy, czy zrobi się czarny. Pędzelek już się zrobił, delikatnie czarny, więc jakaś reakcja jest na pewno. Hmm, wydajny jest. Dobra. Słuchajcie, niech to wejdzie i zobaczymy.
Co z tego będzie. I czyszczę jak co roku, widzicie te krateczki. W momencie, kiedy jest naprawdę tutaj wielka ulewa, to wszystko spływa. I jeśli to nie będzie drożne, słuchajcie, to, to niestety podleję tutaj, może podlać garaż, chociaż to się nigdy nie zdarzyło. Słuchajcie, nie mam pomysłu. Tutaj chciałem taki malutki otwór tutaj wywiercić, żeby ta woda po prostu spływała. Tam gdzieś jest otwór, więc jak widzicie, w tamtym spływa woda. Tutaj niestety nie. Próbowałem to pod kątem wywiercić, niestety się nie da. No nie mam takiej, nie znam takiej technologii przede wszystkim i nie wiem, jak to zrobić. Jeżeli ktoś mi podpowie, jak wywiercić pod kątem o tak otwór tam głębiej, dajcie tam znać. Dobra, słuchajcie, ta kratka, zobaczcie, tak wygląda. Zaraz ją też przeszlifujemy z grubsza. Zobaczcie, takim sprzętem. I też pomalujemy. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ja wiem, że to jest za mało czasu. Mm, czuć jest kwas, słuchajcie, takie coś kwaśnego. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś... Nie jest, zobaczcie, widzicie? Jest ostrzeżenie, ten znaczek. Uwaga. Podobno bardzo dobry produkt. No i co tu się dzieje nam? Słuchajcie. Może założymy jednak rękawiczki i, i weźmiemy te boczki też wysmarujemy. Boję się, że może nie, że mi popali ręce, tylko będzie szczypać i kiedy będę ręce mył później. Trzeba jednak o łapki dbać. Dobra. Słuchajcie, no coś tutaj wchodzi. No myślałem, że to będzie takie bardziej zjawiskowe, ale niestety. Ale dajmy to czasu. To. Słuchajcie, już coś się tutaj dzieje, zobaczcie. Ale dobra, dajmy szansę po wytarciu, zobaczcie. Widzicie to? Coś już, jakaś tu reakcja jest. Dobra, słuchajcie, jak już mam rękawiczki, wyczyszczę tutaj ten kanał. Nie będę wam tego pokazywał, no bo co to, to na kolanach i, i wylewanie tego urobku. Więc spotkamy się za chwilę, pokażę wam tam efekt końcowy. Słuchajcie, no co ja mam się tam męczyć rękoma? Rękoma tego nie wyłożę, zobaczcie, mam odkurzacz ten. Mam odkurzacz. Więc zobaczymy tylko, o, jest worek, dobrze. No i cieszymy.
Tym odkurzaczykiem. Po co to wyciągać i się męczyć? Mamy tu kontakt. O proszę. No zobaczcie, jak ładnie to wy odkurzyłem. Tu nie będziemy wyciągać tej wody, bo mam tutaj worek założony w tym odkurzaczu, więc szkoda mi tego worka. Słuchajcie, przejdziemy teraz tutaj. Zobaczymy, jak to... No powiem wam, zobaczcie, że jestem miło zaskoczony. Nie wiem, czy to widać jest, ale jest reakcja, takie białe się zrobiło. Bierzemy, słuchajcie, ten drugi i szlifujemy go. Tylko muszę chyba palnik odpalić i go podgrzać trochę, bo się zrobił, zobaczcie. Yy, zalałem go trochę wodą. Podgrzejemy go chwilkę. O. To jest po produkcie, po aplikacji, a to jest wyszlifowane. Oczywiście z wierzchu niedokładnie jest przed. Jest różnica, naprawdę. Ciekawe, czy, czy ten efekt będzie jak długo. Zobaczcie, w niektórych elementach to, że tak powiem, zczarniało. Tutaj, gdzie jest głębiej, te pokłady rdzy, a tu, gdzie jest wyszlifowane, jest ładny taki, takie szkło. I jest naprawdę tutaj to aż ślizgie. Fajny taki efekt. Zobaczymy, jak długo to będzie się trzymać, utrzymywać. Słuchajcie, i czujemy cały czas taki posmak. Po prostu, nie wiem, palonej, coś kwaśnego. No jakiś kwas, kurczę. Dobra, słuchajcie, muszę użyć drugiej łapki.